Cześć, witam wszystkich. Rekinek. Nikogo nie zostawiamy. Brąz.
Take care of it.
Jak widzieliście, na ratunek zakładnikom. Specjalna misja, w której będziemy musieli uwolnić z rąk oprawców piętnastu przetrzymywanych zakładników. Tutaj na naszym żelaznym rumaku udamy się w miejsce, gdzie tacy właśnie zakładnicy są przetrzymywani i będziemy musieli ich wszystkich uwolnić. W tym akurat miejscu jest czterech i wszystkich czterech musimy uwolnić. Nie wiem, dlaczego się powtarzam, ale już tak mam mały zasób słów bodajże. Nie czytałem nigdy Biblii P W N, także musicie mi to wybaczyć. Ale tak jak już mówiłem, miejsce jest zawsze nieopodal, w którym przyjmujemy misję. Misję możecie wybrać z mapy, są, jest to takie zaznaczone em, em, ikonką z rękami do góry. I tu najlepiej bawić się snajperką, zaznaczyć sobie wszystkich, em, wszystkich przeciwników. Będziemy widzieć, w jakich miejscach, jak oni się poruszają i będziemy mogli odpowiednio wybrać cele do likwidacji. Tych zakładników akurat musimy, em, znaczy musimy tutaj tylko wszystkich zabić, ale są też misje, em, właśnie te poboczne, gdzie zakładnicy są, em, mają skrępowane ręce z tyłu i będziemy musieli do nich podejść i ich, i ich uwolnić. Tutaj akurat wystarczy ich zabić. Wszystkich oczywiście. Po cichu najlepiej, bo jak tego nie zrobimy, to em, nasi przeciwnicy zaczną wykańczać naszych zakładników i niestety będziemy musieli robić więcej misji. Nie trwa to długo. Jak odpowiednio to zrobimy, bez wykrycia, tak jak tu widzicie, nie wywołamy alarmu i będziemy mogli spokojnie ich wszystkich powycinać i uwolnić. Także mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Ja już Wam samą końcówkę zostawiam. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, lajkować, jeżeli filmiki Wam się podobają. Także ja już dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Hej!
Eliminate the hostages! He's down there!
Got him! I got him! Good day! Mother I did it! I escaped death's cold embrace.